Cześć, cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie trzydziestego marca w dniu moich urodzin i postanowiłem zrobić sobie taki duży prezent, jeśli chodzi o zdrapki, gdyż zakupiłem dziesięć sztuk zdrapek cash, czyli praktycznie cała paczka, bo w paczce znajduje się dziesięć sztuk, ale zakupiłem po jednej zdrapce z różnych miejsc, z różnych paczek i zakupywałem te zdrapki na przestrzeni kilku tygodni, także inwestycja jest tutaj duża, ale w sumie wiecie, jak tam kupowałem te zdrapki do zakupów, e, także tak bardzo tak tego nie odczułem. E, zastanawiałem się nad całą paczką, no ale wiecie, jakie mam szczęście do paczek, e, jeśli chodzi o zdrapki, także postanowiłem tutaj zaryzykować e, i kupowałem po jednej zdrapeczce mm, od czasu do czasu. Nie wybierałem tych zdrapek, tak jak się mi trafiło, to tak brałem, z tego względu, że dwie pięćsetki w ten sposób wygrałem i również niedawno temu udało mi się też trafić stóweczkę w tej zdrapce, także to są takie trzy największe wygrane, jeśli chodzi o zdrapkę Cash piętnaście. Także postawiłem tutaj na taką udawaną paczkę. Troszeczkę tutaj się zasugerowałem Sylwią z kanału Planeta cztery. Bardzo serdecznie Cię, Sylwia, pozdrawiam. Mam nadzieję, że nie będziesz mi miała za złe, że tak troszeczkę odgapiłem. Sylwia również często właśnie robi drapingi takich udawanych paczek i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę fajnie, fajnie jej to wychodzi, szczęście jej sprzyja. Także mam nadzieję, że i również tutaj szczęście się do mnie uśmiechnie, jeśli chodzi o tą udawaną paczkę. Z początku myślałem podzielić tę, tą paczkę na trzy części, ale później pomyślałem, że skoro taka duża inwestycja, to może będę drapał jedną zdrapkę na odcinek, żeby podzielić sobie tą przyjemność na, na wiele razy. I do tego, słuchajcie, dokupiłem, również kupowałem na przestrzeni czasu zdrapki bingo. Również mamy tutaj różne numerki z różnych paczek i będziemy sobie drapać jedną zdrapkę bingo, jedną zdrapkę cash. Jeśli chodzi o numerki zdrapek cash, jakie udało mi się tutaj zdobyć, to mamy tak dwie jedyneczki, jedną dwójkę, jedną trójkę, Jedną czwórkę, trzy siódemki, jedną ósemkę i jedną dziewiątkę. Także takie mamy tutaj numerki. Brakuje dziesiątki, piątki, szóstki. No ale tak jak mówiłem, chciałem się tutaj zdać na, na los szczęścia, także mam nadzieję, że tutaj szczęście mi dopisze. W przypadku tej paczki, udawanej paczki, jest możliwość, że będzie każda zdrapka przegrana. Mam nadzieję, że tak nie będzie, ale jest również szansa, że każda będzie wygrana. Jeżeli bym zakupił całą paczkę tej zdrapki, to w paczce jest trzy zdrapki, czasami cztery zdrapki wygrane, także robiąc taki maraton, przypuśćmy, że pierwsze trzy zdrapki będą wygrane, no to później już wiadomo, że reszta zdrapek będzie przegrana, a tutaj właśnie w tym maratonie jest taki plus, że do samego końca nie wiemy, co będzie znajdować się w tych zdrapkach, także zapowiada się dużo emocji. Trzymajcie mocno kciuki za, za tą udawaną paczkę i zaczynamy nasz draping. Myślę, że dzisiaj w dzień moich urodzin tutaj zdrapiemy jedną z siódemek, może tą. Z tego względu, że siódemki często tutaj często przynosiły mi fajne wygrane, także mam nadzieję, że i tym razem siódemki nam tutaj dopiszą. Jeśli chodzi o zdrapeczki bingo, to mam jedną siódemkę, także również tutaj dobiorę siódemkę i będziemy mieć taki odcinek ze siódemkami. Także moi drodzy, trzymajcie mocno kciuki. Mam nadzieję, że ta paczka nam się fajnie zwróci, że może trafi się ta trzecia pięćsetka. Kto wie, wszystko jest tutaj możliwe. Także zabieramy się za draping. Zaczniemy od naszej gwiazdy. Także drapiemy. Dodam może tylko, że odcinki nie będą pojawiać się codziennie ze względu na brak czasu, ale myślę, że tak co drugi dzień dam radę tutaj nagrywać. Także mam nadzieję, że będziecie chętnie oglądać ten maratonik urodzinowy. I mam nadzieję, że wygrane będą nam tutaj dopisywać. Wygrywające liczby to trzy, cztery, siedemnaście, dwadzieścia i dziesięć. Ponadto szukamy tej piąteczki, którą kilka razy udało mi się wygrać i która przynosiła super wygrane. Także szukamy. Na początek mamy piętnaście, trzydzieści osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem, i dziewiętnaście, także ten rządek pusty, ale jeszcze mamy i mamy wygraną, moi drodzy, ale się cieszę. Także już wiadomo, że chociaż jedna z tych dziesięciu będzie wygrana. I w sumie super, że na początek już pierwsza zdrapka nam wygrywa, także siódemka, jak widzicie, jak najbardziej jest cały czas dla mnie szczęśliwa. Także super, tutaj może troszeczkę jeszcze Was przybliżę. Jeszcze może powiem, że cała inwestycja tego maratonu urodzinowego wynosi sto pięćdziesiąt euro, jeśli chodzi o zdrapki cash, plus trzydzieści euro, jeśli chodzi o zdrapki bingo, także łącznie mamy sto osiemdziesiąt euro, także no mam nadzieję, że uda się nam wygrać jak najwięcej, że może wpadnie ta pięćsetka, zobaczymy. Tutaj w tym rządku mieliśmy jeszcze trzydzieści sześć, dwa, dwadzieścia dziewięć, osiem. E, tych liczb niestety tutaj nie mamy. Kolejna liczba to dziesięć. Mamy kolejną wygraną, super. Teraz by nam się przydała jeszcze ta piątka magiczna, żeby pomnożyć tą, e, te nasze wygrane. Kolejna liczba to sześć, jedenaście, dwadzieścia cztery i jeszcze mamy trzydziestkę, także mój dzień urodzin. No szkoda, że tutaj trzydziestki nie szukaliśmy. W kolejnym rządku mamy trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, dziewiątka tuż obok, a i tutaj już mamy kod do skanowania. I zobaczmy ostatni rządek, czy jeszcze coś nam uda się tutaj znaleźć. Mamy tak dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, siódemeczka, tak jak numer zdrapki, osiemnaście tuż obok i jedyneczka. Także mamy tutaj, moi drodzy, dwie liczby wygrywające. Także zobaczmy, w tej zdrapce jedyny minus jest taki, że możemy wygrać pięć, dziesięć euro, czy mniej niż zwrot, no ale tych wygranych jest bardzo malutko, także no jest prawdopodobieństwo, no ale malutkie. Zobaczmy, pod dziesiątką mamy dziesięć euro, także super, także już minimum będzie zwrot i siedemnastka, zobaczmy, pięć euro, także mamy tutaj, moi drodzy, zwrot. Bardzo fajnie, pierwsza zdrapka nam się zwróciła, także jak najbardziej jestem tutaj zadowolony, żeby tylko właśnie te zdrapki nam się zwracały, ale oczywiście mam nadzieję, że kolejne odcinki przyniosą nam jakąś fajną, dużą wygraną. Teraz zdrapiemy sobie siódemkę bingo. Wybrałem zdrapki bingo, bo wiem, że właśnie dużo widzów lubi tą zdrapkę. Ja w sumie zresztą też. Kilka razy udało mi się wygrać fajną wygraną, może w tamtej edycji zielonej, ale w czerwonej chyba też raz dziesięć, piętnaście, coś takiego udało mi się wygrać, także Zobaczymy, czy przy dziesięciu sztukach trafi się jakaś fajna wygrana. Także tutaj oczywiście drapiemy nasze liczby i szukamy na piramidce. Także tutaj mamy dwadzieścia sześć, kolejna liczba dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwanaście, czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem, szósteczka. E, tutaj spróbuję drapać innym drapakiem, bo troszeczkę ciężko tamtym. Tutaj mamy pięćdziesiąt cztery. I tutaj już wszystko. Kolejny rządek mamy tak czterdzieści jeden, dwadzieścia pięć. Następnie mamy pięćdziesiąt jeden, także no takie same wysokie liczby. dwadzieścia siedem. O, może tutaj pięćsetka nam się uskłada. jedenaście. Następnie czterdzieści cztery. I trójeczka, także co, może piąteczka wpadnie. Tutaj mamy dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, piątka. Tutaj mamy trzydzieści osiem, czterdzieści, także no niestety nie mamy żadnej linii. A jeszcze mamy tutaj liczby, no popatrzcie. Także mamy jeszcze tutaj tak piętnastkę, już dawno tej zdrapki nie drapałem. Tutaj mamy jeszcze czterdzieści dwa i trzydzieści sześć. No ale niestety te liczby nam tutaj nic nie pomogły, także no niestety ta zdrapka jest przegrana. Także w sumie na taki dzisiejszy odcinek mamy inwestycji osiemnaście euro, piętnaście mamy zwrotu, także myślę, że wynik jest całkiem, całkiem sympatyczny. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i oczywiście widzimy się już niedługo w kolejnej części. Będziemy drapać kolejną zdrapkę cash, kolejną zdrapkę bingo i myślę, że będzie bardzo dużo emocji. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, do usłyszenia, do kolejnego razu. Pa, pa!